Witam gorąco z gorącego Meksyku. Zagramy sobie dzisiaj dodatkowymi zasobami Królestwa Północy i słuchajcie, jeśli chodzi o nowe karty, no to gram i wyłącznie Onager. Onager bardzo fajny z tymi machinami, szczególnie jeśli chodzi o dodatkowe zasoby. Mamy 5 tików lidera przez to, że zagrywamy sobie dwa razy Króla Radowida, nie? W sensie na rozmieszczeniu i rozkaz. No i Onager. Onager uderza losową jednostkę za jeden punkt obrażeń za każdym razem, gdy użyjemy rozkaz. Jeśli użyjemy rozkaz w sensie naszego lidera, to każdy tik lidera to też Onager uderzy za jeden punkt. Plus fajnie to się łączy z na przykład wzmocnioną balistą, no bo wzmocnioną balistę, no to uderzacie za jeden punkt rywala, nie? I w następnej turze możecie znowu, ale jeśli zużyjecie dodatkowe zasoby na to, no to 5 razy jeszcze będziecie mogli uderzyć. To wszystko się ładnie tutaj kumuluje, przez to właśnie Onager będzie uderzał za dodatkowe punkty. A jeszcze jak mamy balistę okrętową, no to jeśli za tyle ile rozkazów... tak, za tyle ile rozkazów użyjemy w tej turze, nie rundzie, w turze, no to po prostu będziemy jeszcze uderzali z tej okrętowej balisty. Można na tym fajne punkty zrobić. Mi osobiście chyba najwięcej ile siadła balista to było jakieś 14 punktów, coś takiego. No więc nie jest źle, 14 za 6, za 6 spoko, nie? Mamy króla Henselta oczywiście do wyciągania kart załogą. Będziemy oczywiście szli po Dumę Foltesta, Sirocco, scenariusz i tak dalej. No, także z nowych kart tylko balista okrętowa i Onager się będzie prezentował. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Jak tak, to zostaw lajka, no i jak chcesz zagrać sobie tą zajebistą talią, no bo ja polecam, fajnie się nią gra. Link znajduje się w opisie. No a teraz już przejdźmy sobie do pierwszej gry. Naszym pierwszym rywalem będą grzybki w ogóle, grzybki jak dawno nie widziałem żadnych. To jest grane. Maska Uroborosa, spoko. O, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Fajnie, że mamy wzmocnioną balistę. Upiora. Ale przydałyby się jeszcze kilka kart, typu na przykład karobalista, nie? Nie bym zobaczył karobalistę. No niestety, kurde, nic nie ma. Ale o, będą kruki, to będą też upiory. Bardzo dobrze. To akurat wygląda bardzo dobrze. W takim razie polecimy w ten sposób, widzowie, że rzucimy sobie Sigvald.
Ludzie z kontynentu tego nie zrozumieją.
O kurwa. I tak to rzucę, bo raczej na straty już idę. W sensie, że nie interesujesz mnie ta runda. Przegram sobie ją. No bo nie mam szans żadnych.
Okej. Alista. Jest Sigvald, ale modrem. O, to teraz zobaczymy okrutnika. Na pewno.
Dalej, chłopy! Jutro wracamy do domu!
O, teraz już mam coś, żeby bić. To dobrze. Lećmy sobie tak i no wieża też będzie spoko, żeby dorzucić. Super. Jest okrutnik.
Pokaż, z jakiej gliny cię ulepiono.
Smokożółw z Iris będzie grany? Na to wygląda. No a ja teraz... Nie wiem, no mam te zarodniki, nie? Już te. Ale tutaj tak istotne jest te pierwsze, te ostatnie słowo. Choć mam też Sirocco, nie? Więc jeśli on będzie grał jeszcze raz Sigvalda, no to jebnę go Siroka. Robimy tak. A póki co, widzowie, to zrobimy tak, zrobimy tak i zagramy Radowida.
Zabijałem za mniej.
Nawet nie jest tak źle, no bardzo wolno póki co rywal gra, nie? On sobie zbiera ten pancerz na smokożółwiu. Sigvald też na spokojnie w sumie. A. To bardzo ciekawe teraz było też, nie? Te zagranie. No straciłem ten jeden tik lidera w takim razie. No i śmiercionośna Modrema. Czy jakoś tak. Ale dobra, tu już pasujemy. Bo ja sobie zostawię te zarodniki. Ja coś czuję, że on będzie wskrzeszał te karty potem. Więc tak jak mówię, Sirocco na jakiegoś Sigvalda albo właśnie scenariusz, coś ten, zobaczymy. No a zarodniki właśnie na zresetowanie jakiejś jednostki. Bo na pewno będą tu duże jednostki, no chłop gra trans bitewny.
To jest oczywiście oczywiste. Tu ma Foltesta, fajnie. O. No ale... Oneiromancji mogę albo zagrać scenariusz, albo Sirocco, no. Zobaczmy, rywal czy spasuje, czy będzie grał to. No, wiedziałem. Ja wiedziałem, że tak będzie. No i Scene Crate.
Domy spalić! Drzewa wyciąć!
Dobra. To lecimy z karobalistą. Na razie go przebijamy. Zara Onagera raczej szybko kliknę. O! To bardzo ciekawie. Kurwa, no ta balista. Ty, a właśnie, co byśmy tu mogli zagrać? Karobalistę kolejną, nie? Też by można było. No, karobalista kolejna. Albo Onager, ale ja bym Onagera jednego zostawił, bo to potem da mi takie turbo. Dawaj ten, dawaj karobalistę. Przebijać przebijam, także jest elegancko. Deptka klanu.
Aż mi w krzyżu strzyka.
Poko. Sojuszniczego krótka, następnie zagraj kartę. O! Nie wiedziałem, że adeptka taka zmieniona jest. Bardzo ciekawie. No spoko, no to lecimy Onagerem w takim razie. No tutaj nie przebijamy już rywala niestety. No teraz by mógł spasować, no i to robi. Okej, no to... Co my zrobimy? Bo ja balistę chcę. Bardzo. Zresztą tak samo okrętowo, bo ona jest turbo dobra. Właśnie z balistą. Ja już nie mam żadnej. A oneiromancja, no to kurwa wiadomo. Chyba że zarodniki po prostu zresetuję mu to. No. Tak zrobię, no bo serio, no te karty ja mega chcę poużywać. One mi mega tu oddadzą. No, zarodniki też mogą mi oddać, ale mam też Sirocco, nie? W talii. Więc zawsze mogę z Sirokiem coś powalczyć.
Ty, no nie gadaj. No nie gadaj, co jest z tą kurwa talią zjebaną? Co jest? Gówno straszne, dobra. Lecimy, no co, no to już Siroka nie będę grał, no trudno, no. Ale gówno, nie, się trafiło. Masakra to jest, masakra. Powrotki na dumę będę rzucał w takim razie. Onagera trzeba rzucić też. Onager to jest tyle punktów. Ani Król Hencel, ani Sirocco. Masakra, nie? Masakra, no ale tak jest. Zawsze. Jak się kurwa nagrywa. Bo jak się nie nagrywa, to się wszystko dostaje zawsze. Mówca klanu.
Sięgajcie, gdzie wzrok.
Zajebiście, kolego. Ale ja i tak tego nie zbiję, nie? Na razie. Czekajcie, jakby tu ładnie to zrobić. Nie no, nie zbiję tego jak na razie. Trzeba by było... Dobra. Dawaj Onagera. Zara to może się uda zbić jakoś. No teraz jakbyśmy zobaczyli na przykład scenariusz u rywala, ale to nawet nie, bo on odpali pod gąbczastym. Jest właśnie scenariusz. O, mówcy klanu kontra machiny. To będzie zajebiste.
Człowiek to jeno arogancki zwierzę.
To będzie zajebiste. No i w takim razie robimy tak, cyk. Fajnie. Ej, dobra, chyba to siada. No proszę bardzo. Cyk, kurde, leży. Zajebiście. A. Dobrze, to teraz wzmocniona balista leci. No i pięknie, kontrujemy teraz. Teraz to już nie ma opcji, że to przegramy, nie? Mówca klanu. Dobra, spoko.
Jednako ufajcie i sercu, i rozumowi.
Ja mówcy klanu na razie i tak nie mogę zbić. No on i tak go wzmocnił, więc tym bardziej. W każdym razie... Cyk. Robimy jeszcze raz cyk. Może być. No i dobra, i teraz tak. Teraz musimy rzucić balistę okrętową. Rzucimy kołowrotek.
Niech bogini chroni cię od złego.
O Boże. Może być.
Zostało nam tuzin pocisków. Zróbcie z nich dobry użytek.
Dobra, bo teraz będziemy odpalać tego. Balistę okrętową. Mówca klanu.
Można widzieć, a być ślepym.
O kurde. Ty, ale też zaraz, kurwa, ogarniemy to. Spokojnie. Okej, a więc tak. Olać to. Dobra. Teraz robimy te nasze szalone punkty. Cyk. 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 Okej. Kurde. Chłopie. Dobra, to już za 12 bije. No i niestety będę musiał... No trochę tracę na tym, nie? No ale trudno. Robimy taki i będzie git. To ten Sigvald, no 14 krwawienia ma. Zobaczymy, czy on tego... No wiadomo, no. Zaraz jakoś fajnie nie ogarnie. Chłopie, patrz na to, kurwa. Czekaj.
Doceniam, doceniam.
GG. <laughs> Dobra.
Brawo, to był naprawdę udany ruch.
No i git.
I diabelnie irytujący.
43-0. Pięknie. Także pierwsza giereczka wygrana. No i przejdźmy do gry numer 2. Naszym następnym rywalem będą elfy. Będą elfy. My zaczynamy tym razem. Także no. Musimy na grubo polecieć w pierwszej rundzie od razu. A tutaj wiadomo, że z rywalem będzie ciężko. Będzie ciężko. Mamy karobalistę jako rozpoczęcie. Kaedweński upiór też wydaje się bardzo fajny. Nawet dwie karobalisty mamy. Blokady to tutaj nie przewiduję.
Tyran to ja nie lubię mieć tyrana. Tarana, sorry, tarana. Czemu ja tyran zawsze mówię? Nie wiem. Ale wydaje mi się, że aktualnie ręka jest... O, teraz jest bardzo dobra. W porządku, a więc zacznijmy od karobalisty. Okej. Zaraz sobie tego Onagera wyciągnę. Ale to za chwilę.
Proszę mi wybaczyć. Zamyśliłem się.
Tak to właśnie jest. Kurwa. Tak to właśnie jest. Dobra, lecimy w takim razie ze wzmocnioną balistą. To sobie wzmocnimy, czaszkę dajmy, w sensie zasłonę. No i dobra.
Przybędę, zobaczę, zwyciężę.
No, Vanadine, w porządku.
Komanda winny opuścić lasy. Dołączyć do nas i bronić doliny.
Tutaj bardzo standardowo. Lecimy w takim razie z Janem Natalisem.
Temeria nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa.
Po desant. I sobie Onagera wyciągniemy. Okej. Lecimy teraz z Radowidem. Myślę tak, Radowid i Kaedweński Upiór. To by było spoko. Angus. Dobra. O.
Do lochu z nim.
No i zobaczmy, rywal spasuje czy nie? Pasuje. Kurde, no to ja teraz nie wiem. Iść na długą z nim? Chyba machiny na długiej ładniej sobie to... Ładniej to ogarną. To nie?
Kurwa, dawaj. Dobra. Pójdziemy na długą, zobaczymy. Z elfami jest taki problem, że po pierwsze, jeśli on gra tą pułapkę, co w momencie, gdy rzucimy siłę, jednostka za siłę 4 lub mniejszej, się otworzy, to w trzeciej rundzie to jest gówno karta. To po pierwsze. Po drugie, z elfami jest ten problem, że mogą się zapchać i nie będzie miał rywal w ogóle miejsca. Zobaczymy, nie? Czy będzie miał rywal ten problem, ale w każdym razie ja sobie spróbuję na tą długą rundę z nim pójść po prostu i zobaczymy, nie? No bo był ten Vanadine, na pewno będzie Simlas grany, więc tutaj te elfy będą robione, plus cały lider jeszcze u rywala jest. Tak jak mówię, ta jedna pułapka mu nie działa w ogóle. Znaczy, tylko uruchomienie działa, to za 4 punkty będzie, nie? To jest giga, giga słabo. Angus też za 4 punkty będzie miał te czatownicze elfy, to też nie jest aż tak źle. Ja już mam rękę fajną, ale zarodniki tutaj w ogóle nie oddadzą, więc... Balista! Piękna ręka. Teraz to już jest piękna ręka. No ja osobiście uważam, że... Okej. Czy ja potrzebuję tego? Nie. Ja uważam, że zagramy sobie Onagera jako pierwszą kartę. Kurde, liczę na to, że nie zginie też ten Onager. Bo jak zagra jakiegoś brąza, to potem w następnym mi go dobije, a ja będę chciał już oblężenie grać. Dobra, zobaczymy. To ma być, to będzie. Plan B. Patrz, jaki fajny efekt.
Naprzód! Wichet!
Dobra, no to ginie mi.
To mi prawdopodobnie zaraz zginie. Więc teraz najlepsze, co bym mógł zrobić, to wydaje mi się zagranie Henselta. Chociaż troszeczkę wykorzystanie tego, że ten onager tu jest.
Chcesz pokoju? To o niego walcz.
Czyli po prostu zagranie w ten sposób. No oczywiście też zagramy sobie ten tick lidera, dlatego żeby odnowienie na Dumie było no mniejsze, nie? Dobra. Mamy kolejną rzecz zrobioną. No kolejna, no to jest zagranie za niedługo scenariusza, ale też ta balista. O!
Nie jesteś moją córką.
Dobra, jest Simlas. W takim razie, no te karty raczej zostaną mi tutaj zbite.
Jeśli mam umrzeć, umrę z mieczem w ręku! Elien pokazała nam drogę.
Okej. No dobrze, no to tutaj rywal no, poleciał grubo. Kurwa mać. Ja mam taką kapę, że chciałbym balistę rzucić, nie? I zbić mu tego Simlasa, no bo on dalej coś może mieć, żeby tego Simlasa zagrać, prawda? Tyle, że no karobalistę mam, nie? Więc na tył nie mogę tego, no bo będzie za późno. Dobra, no trudno. Dobra. O tak to musieliśmy zagrać, trudno. Teraz już lecimy ze scenariuszem. Wernociel, wszystko jasne.
Lasów nam nie zabierzecie!
Potężna Wernociel. Wernociel trzeba zbić jak najszybciej, a nie mam jak, więc... Sirocco, i tak chyba te Sirocco to jest najlepsze, co mogę zrobić na Wernociel, nie? Tak mi się wydaje. Kurde, nie wydaje mi się, że to ogarnę. Nie wydaje mi się już. Za ciężki ten meczyk. Kurwa, no jeszcze pułapkę mi rzucił. Aj, przepraszam za tyle przekleństw, ale się wkurwia mnie. <laughs> No. Pierwsza giereczka fajnie wyszła, druga niestety, no rywal fajnie nas kontruje. Simlas, no jest potężny. Co tu dużo mówić. Teraz co? Rzucę kartę za piątkę, to mi zbije tą kartę pewnie. Czyli musiałbym desant zagrać. Desant byłby najlepszy tutaj. Najlepszym rozwiązaniem, nie?
No dawaj, tyran. To czekaj, to nie jest uderzenie za 5, to nie jest kryształowa, nie kryształowa, tylko...
Ups, ale ze mnie gapa.
Ale wkurwia. Masakra. Okej. Co tu będzie grane?
Pan wybaczy, z pewnością ta słynna elfia niezdarność.
Isengrim, potęga.
Nie okazujcie litości!
Potęga, potęga. A, podstęp. Kurwa, ale za dużo punktów ma rywal. Za dużo, za dużo. Dobra, lecimy z tym.
Matka się zaklinowała? Znowu?
Okej.
Równie dobrze możesz się poddać. Efekt będzie ten sam.
Co ty, trzeba nagrać odcinek. Kira, wyluzuj. Trzeba nagrać. Kolejny Isengrim. Aj, no elfy są kurwa za dobre. Za dobre. Dużo mocniejsze niż machiny. To dużo mocniejsze. Co ja tu jeszcze mogę zagrać?
Nawet ja czasem popełniam błędy.
Ja już się chyba pogubiłem za bardzo.
A teraz patrz uważnie.
Okej. Papież.
Jestem taki zmęczony.
O, to lepiej niż myślałem.
No dobra. I to jeszcze tutaj, nie wiem, obojętne to jest w sumie. Cyk. Wieżę? Chyba tak, nie? To i tak nie mam jak wrócić, także no. Wieża najlepsza, najstosowniejsza. Się wydaje. Dobra, no trudno. Elfy bez problemu sobie poradziły. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. A jak chcesz zagrać tą turbo mocną talią, no to oczywiście link znajduje się w opisie. No i dziękuję, trzymajcie się, hej.